Pytamy dziś Polaków o Wołyń.
Myślę, że to był błąd naszych sąsiadów. No.
To chyba jest wina Ukraińców.
To jest nie tylko wina czy Polaków, czy Ukraińców, to po prostu była taka jakaś nienawiść między ludźmi.
Oba państwa uważają to za swoje ziemię.
I co? Myśli pan, że to są przyjaciele?
Ukraińcy chcieli mieć wolność, chcieli mieć swoją armię.
Niemili są, niegrzeczni, rozrabiają.
No to jest głupota.
Najpierw Polacy ich okradli, wziąwszy od nich pieniądze.
No to pierwsza sprawa chyba bronić ojczyzny, no, a nie uciekać stamtąd i tutaj buszować.
On otwiera lodówka, lodówka pełniusieńka.
Ja pójdę na wojnę i też pomogę.
Pan pójdzie?
No oczywiście, że tak, bo tam moi koledzy giną.
Spodobał Ci się ten film? To dopiero początek. Nie zapomnij zaobserwować naszego konta, by być na bieżąco. Do zobaczenia!